Halo, halo, dzień dobry, Kalimera. Moi drodzy, zbliżamy się powoli do końca naszego urodzinowego tygodnia. Dajcie mi proszę znać, czy tutaj wszystko jest ok, czy widać i słychać, bo wczoraj były problemy z mikrofonem, więc nie było mnie słychać. Jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno wszystko jest w porządku. Mikrofon, to nie tak. Czekajcie, czekajcie. Aha, okej, dobra. Z tego co widzę, jest tutaj wszystko u mnie ustawione dobrze, więc powinno być słychać. Kalimera Aga, Kalimera Wojciech, super, <laughs> moja siostra pisze, że widać i słychać, <laughs> bardzo dobrze. Cieszę się, że też dołączyłaś do nas. Więc tak jak mówię, zbliżamy się powoli do końca naszego urodzinowego tygodnia, w którym świętujemy podwójne urodziny moje i mojego bloga. Jeszcze dzisiaj i jutro będę miała dla Was niespodzianki. Za chwilkę przedstawię Wam niespodziankę dzisiejszą. Mam nadzieję, że do tej pory niespodzianki, które Wam przedstawiłam, Wam się podobały. Napiszcie mi na czacie, czy skorzystaliście z nich, czy Wam się podobały. Cześć Gosia, cześć Tadeusz, super. Więc przechodzę od razu do dzisiejszej niespodzianki, już tutaj bez przedstawiania się, wiem, że wszyscy mnie znacie, już zdążyliście mnie poznać przez tyle dni, przez które tutaj robię te live'y. Także dzisiejsza niespodzianka jest dla osób bardziej zaawansowanych, tak jak już wspominałam. I to jest niespodzianka dla osób, które potrafią przynajmniej ułożyć podstawowe zdania w języku greckim, ponieważ tą niespodzianką jest nowa oferta, którą wprowadzam i są to konwersacje w języku greckim ze mną. Na czym to polega? Konwersacje to nie są lekcje języka greckiego, to są zajęcia dla osób, które, tak jak już powiedziałam, potrafią cokolwiek powiedzieć po grecku, potrafią ułożyć proste zdania, potrafią odmieniać czasowniki, rozpoznają rzeczowniki, przymiotniki, więc znają już jakieś podstawy gramatyki i chcą nabyć swobody w mówieniu w języku greckim. I dzięki konwersacjom nabędą właśnie takiej swobody w mówieniu, poznają nowe wyrażenia I będą mogły po prostu swobodnie mówić po grecku. Dlaczego akurat konwersacje? Dlatego, że pisania można się nauczyć samemu, gramatyki można się nauczyć samemu. Słuchać też trzeba samemu, bo inaczej nikt za nas nie posłucha. Natomiast z mówieniem zawsze jest problem, dlatego że do mówienia potrzebujemy drugiej osoby. Żeby nauczyć się swobodnie mówić, potrzebujemy mieć z kim porozmawiać po grecku, a tego no niestety samemu się nie da nauczyć. Dlatego też pomyślałam, że to będzie fajna sprawa. Ja sama, kiedy uczyłam się języka angielskiego, przez 12 lat chodziłam do szkoły na normalne lekcje języka angielskiego, uczyłam się, natomiast z mówieniem zawsze miałam problem. I dopiero kiedy poszłam na konwersację z angielskiego, to dopiero wtedy zaczęłam swobodnie posługiwać się tym językiem. A tutaj no, z językiem greckim nadal jest problem, nadal wiem, że na lekcjach nie daje się takiego nacisku na mówienie. Dlatego też no, tutaj wprowadzam taką ofertę. W tej chwili mogę przyjąć 5 osób. Dostałam już kilka zgłoszeń, także będę na nie wszystkie indywidualnie odpowiadać. Wszystkie informacje na temat konwersacji macie w opisie tutaj do tego live'a. Już wstawiłam zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie. Na Instagramie za chwilkę wrzucę też link do mojego bio. Także tam będziecie mieć wszystkie informacje, w jaki sposób się ze mną skontaktować w sprawie konwersacji. No, to tyle. Dajcie mi znać, czy to jest coś, czym bylibyście zainteresowani i czy Wam się w ogóle podoba taki pomysł. Mam nadzieję, że tak. Ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Kolejny live będzie jutro o godzinie 12. Będzie to już ostatnia niespodzianka. Przypominam jeszcze dwie poprzednie niespodzianki. To była promocja w moim sklepie, która kończy się w niedzielę o północy. W promocji można kupić moją książkę, tutaj ją mam, Dogadaj się po grecku z darmową dostawą. Wystarczy wpisać kod urodziny w ostatnim kroku zamówienia. Druga niespodzianka to był zeszyt ćwiczeń do nauki pisania, który możecie pobrać zupełnie bezpłatnie z mojego bloga. Wystarczy wejść na blog powiedztopogrecku.pl i tam na stronie głównej znajdziecie formularz, gdzie można pobrać ten zeszyt ćwiczeń. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że że podobają się Wam te niespodzianki. Już w przyszłym tygodniu nie będziemy się tak często spotykać na live, więc odpoczniecie ode mnie. A tymczasem życzę Wam miłego dnia. Kalimera. Γεια σας!